Jest pan radny na, spa na spacerku.
A dzień dobry. Ja to mam, ja to mam szczęście.
No właśnie.
Na spacer, na zakupy, na zakupy w rynku.
Na spacerku. A, a te komisje są jakieś teraz? Nie ma.
Na razie nie ma.
Na razie nie ma. No jak te, te co pan mówi, te
Komisje będą w ostatnim tygodniu lutego.
miesiąca?
No.
O. No jak tam pan mówi, te, oglądał wtedy pan tyle tych y, gabarytów leży, to będzie do, do września leżało wszędzie pod, po, no tam na osiedlu pan wtedy były.
Co, co, co? Aha, no. No, dopóki co to jest taki, taki stan jest, jaki jest, no.
No tak radni uchwalili to. No to tak radni uchwalili, ja nie.
Tak radni uchwalili.
W tamtym roku i w tym roku tak samo. Nie, dalej mówił, mówił burmistrz, że trzeba będzie więcej płacić, jakby chcieli dwa razy w roku.
W tamtym roku, no to jest to, to, to nie ulega wątpliwości.
No a wcześniej to było jak? To było też tak płaciło się?
No ale wie pan, wszystko było tańsze.
Aha.
Tego ludzie tak nie odczuwali. Jak teraz jest po prostu wszystko tak wyśrubowane, to na każdym detalu <coughs> podwyżka stanowi już wielkie, wielkie pieniądze.
Aha. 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 A ludzie mają coraz więcej tych gabarytów.
A ludzie mają coraz więcej. Ja nie wiem, <coughs> ludziom się chyba dobrze powodzi, że wymieniają co chwilę te meble.
Przy... Aha.
Ja mam takie stare z epoki <coughs> z epoki jeszcze socjalistycznej,
Aha. I wystarczy pan. No bo pan już wiekowy jest człowiek. Już. A no, a wszyscy chcą epokę mieć kapitalistyczną.
i, a wszyscy chcą wyrzucać to porządne meble.
No.
No mają to dużo pieniędzy, chcą sobie umilić życie.
Taki świat.
No to jest ich sprawa. Ja bym sobie też tak umilił, tylko nie mam takich nadbytków, żebym to wyrzucał, bo to trzeba remontować mieszkanie, malować wtedy.
O. No. No, no.
No i dopiero wymieniać meble.
No dobrze, mnie tam jak ten, czy ukaże mnie tam ten przewodniczący Rady Miasta, że ja, za, ja zabrałem głos na sesji bez pozwolenia.
Ale za co, za co? Ale skąd? On jest panu wdzięczny, że to pan mu przypomniał.
No wdzięczny, ja mu, ja mu napisałem maila i dopiero odpowiedział, że będzie, że będzie, za, będzie uczczone.
A wiem, wiem, bo to czytałem.
A potem tu czekam i czekam, a tu kiedy to będzie w końcu?
Wie pan, była sesja od razu. Ja to miałem na uwadze. Ja byłem przekonany, że on zgłosi, bo ja nie jestem taki, żebym tak wyskakiwał, bo to jest przewodniczącego sprawa.
No wiem, no ale kto, a jak nikt nie wyskoczy, to w końcu do końca będzie.
I że, i, i że on, i że on nie wniósł, ja nie wiem, bo jakie tam przesłanki były, że akurat nie chcieli tej ani tak uczcić.
No.
Tak jak nie chcieli uczcić Ludwika Węgrzyna.
Aha, no też.
Było to samo, to samo.
No bo...
Boksował się to Sturkiewicz, że to nie, nie miejski radny, a to taki samorządowiec, taki po, ale, ale to wielkiej klasy samorządowiec, tyle lat.
Tak, no tak, tak. No ale powiatowy to jest też człowiek sam, samorządu człowiek. No. Tyle lat tutaj w rejonie działa.
No, no, no. A i też trzeba było go przekonywać, żeby, żeby coś tak robił.
Nie, nie, no to i...
No także wie pan, ja to, to jest ważne, ale ja już nie, nie zamierzam się boksować, dyskutował, jak ktoś ma inne poglądy, niechaj je ma.
No nie będzie dyskutował, czy ktoś ważny, czy ważniejszy, co.
No, no, to już, ależ oczywiście.
Jego też rozliczą kiedyś. Będą jego uczczą też pamięć tak samo.
No, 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 no. Ja mi się wydaje, że Że ci potomni i przytomni ludzie powinni dbać o, o szacunek, o, o wdzięczność dla tych, którzy odchodzą, to, to tak niespodziewanie w zasadzie, bo i ten Ludwik przecież już sześćdziesiąt dziewięć lat i ta Ania też ledwo na emeryturę poszła.
Tak jest. No. No. No każdego kiedyś tam spotka ten, ten los książki. Nie poszła nawet, nie była.
No, nawet jeszcze nie zdążyła pójść.
Ona chciała pracować dalej.
No, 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 bo jak widziała, że jej, że jej tej premii nie chcą dać, no to chciała zarobić.
No ale go tak...
No bo co miała robić w domu, jak ona pasjonat książki, no bo to tak jak mówię, cóż to za robota czytać książki.
A lubi pracować, lubiała. Tak. No to...
<laughs> Ale to się tylko tak mówi, ale tam oczywiście duży, duży wkład jej emocji wchodził w tej bibliotece.
Nie. Tak. Tak, teraz nie ma po co do biblioteki chodzić w ogóle. No, ja nie...
No, no to, to tak zwykle bywa. Ja czytam stare książki, czytam jeszcze yy, tego Myśliwskiego, ostatnią książkę, ale to jest taki zbiór, to nie jest nic nowego.
No. No.
Ja myślałem, że, że coś nowego wyda, ale on ma już dziewięćdziesiąt lat, to już nie wyda.
No.
Bo to wszystkie jego i kamień na, na kamieniu, i winokrąg, i, i, i traktat o łuskaniu fasoli, to były takie ponadczasowe jego dzieła.
No nie wiadomo, jakie stare, archiwalne. No, no.
Dwie książki odznaczone y, nagrodą Nike, także że, że, że człowiek wielkiej klasy.
No. No. No.
No i to poczytam, no zima się skończy, to pójdę na działkę, będę, będę znowu siedział wśród y, krzewów i, i, i przyrody.
O, o. Przyrody.
No, idę jeszcze do, do tego Szubryta.
Natury. No to dobrze. To na razie tyle od pana radnego.
Kłaniam się, do widzenia, pozdrawiam wszystkich, którzy tylko są żywi i, i mają ochotę pracować i żyć.
Życzenia do sesji. No to dobra. To na razie, na razie tyle od pana radnego.
Ładnie to wygląda ta zima, pięknie, pięknie zima wygląda.
Dawnego powiatowego i miejskiego, obecnego.
No, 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 o, o, wie pan, kończy się ten czas, yy, yy, jak to mówił, wie pan, yy, nasz yy, Jan Paweł drugi, yy, jak kończył ostatnią wizytę w, w ojczyźnie, szkoda odjeżdżać i mój czas ucieka, wieczność czeka.
I, i to by było. No. Szkoda odjeżdżać. No. No.
<laughs> Tyle na dziś, do widzenia.
No to na razie.